Terraformacja Marsa Niepokoje. E, tu widzimy wersję podstawową dodatku, ale dzisiaj e, dodatkowe karty. Karty dodatkowe Terraformacja Marsa Niepokoje. E, moim zdaniem lepiej byłoby, jakby to było w jednym pudełku, ale mamy w osobnych jakby opakowaniach. To jest jako osobna talia do, do kupienia. Natomiast e, siłą rzeczy są karty do, do, nie, do, do niepokojów, więc jak ktoś inwestuje w to, no to dobrze, żeby zainwestował od razu w parę i też w to, tak? Bo zawsze jak, jak dodatek jest taki w pełni gotowy, z dodatkowymi jakimiś tam kartami w tym wypadku, tak? To jest lepiej wyposażony, więc siłą rzeczy mamy, mamy jeszcze fajniejszą rozgrywkę. A, reklamówka. No i oglądamy, co my tutaj mamy. Nocne górnictwo laserowe. Patrzymy wymagania. Tak, i tutaj co nam daje? Jakie efekty? Kontrola projektu. O, za zero. Yy, rynek energetyczny. Wydaj dwa razy ileś tam kasy, tak, aby otrzymać ileś tam jednostek energii. Laboratorium high-tech. Handel międzyplanetarny. Podnieś swoją produkcję o tyle poziomów, ile różnych symboli posiadasz. Ukradnij trzy pozew, tak, trzy ta, y, kasy. Tam mega kredyty, jak zwał, tak zwał. Merkuriańskie stopy. Mm, sprzątanie orbitalne. O, obniża nam produkcję kasy. E, polityczne przymierze. E, to jest, już widzimy, tak, symbole z niepokoju znane. E, regoplastik jakiś. Twoje jednostki stali są warte o jeden więcej. Mm, usuń, a to jest od ryfowców ta karta akurat, tak? Z tego co pamiętam. Mhm. Do Wenus. Więc jak ktoś nie ma Wenus, to to odpada nam. Efekt natychmiastowy umieść obszar miasta w przestrzeni kosmicznej poza planszą. Bez sąsiedztwa z innymi obszarami. O, jaka ciekawa rzecz. I mamy do koalicji Tytani Wenus pod dryfowce. Tu też pod dryfowce. Tutaj mamy każdy swoją produkcję o poziom, poziom do o kol, kolonie. Tu do kolonii. Mamy tu do Wenus. Więc parę kart nam zejdzie, w zależności, jeśli, jeśli nie macie kolonii, macie Wenus, to parę kart wam odpadnie. Tam ze cztery, tak się wydaje. No i mamy korporację.
Takie. A tu, a, tu mamy karty, że możemy, zobaczcie, możemy sami zrobić i korporacje, i możemy sobie wymyśleć, co nam robią puste blankiety, tak? Całkiem to jest fajne, bo ktoś może mieć pomysły, sobie może stworzyć własne. Tak to wygląda. To jest do tego, ale osobne. O. Bo tu nie ma opakowania, więc, więc w ten sposób. Dzięki.